Cześć Błażejku, pierwszy ode mnie. Nigdy nie myślałem, kurde, że urośniesz. Myślałem, że ponad stół, pół głowy, ping-pongowy i to wszystko, nie? A tu patrz, osiemnastka pyknęła i słuchaj, jedziemy, gdzie jesteśmy, trenerze?
Wszystkiego najlepszego, Błażejku, jesteśmy w Olsztynie. Mamy nadzieję, że za 2-3 lata będziemy się bujali nie po Olsztynie, tylko do Monachium na twój mecz.
No ty masz to zrobić, nie? Chłopaki, jak tam?
Tak jest.
Wiśnia? Weźcie, ustawcie ten telefon. No.
Błażejku, wszystkiego dobrego z okazji 18 urodzin. Czego ci mogę życzyć? Na pewno kariery lepszej niż...
Tak, kariery na estradzie.
Widzisz, jak jest.
Na pewno sobie poradzę.
Telewizyjnej. Telewizyjnej.
Telewizyjnej.
Błażej, wszystkiego najlepszego, zapierdzielaj, pracuj ciężko, chłopie. Kariera przed tobą, jeżeli będziesz dawał z siebie 110, 120%.
Ale trenerze, on już skończył teraz 18 lat, to nie musi zapierdzielać. Zapierdalaj, Błażejku!
Dokładnie, dokładnie.
No!
Trzymaj się.
Telefon poprosimy dalej, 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 bo to nie koniec.
Proszę, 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 proszę.
Kamilku, przejmij, przejmij. I słuchaj, teraz coś ci pokażemy, nie?
Halo, halo.
Halo, halo, Warszawa?
Jak nie będziesz dobrze w piłkę grał, zobacz, gdzie my jesteśmy, patrz. Wypiździejewo, synuś, wypiździejewo. Jak nie będziesz w piłkę grał, będziesz musiał się z trenerami bujać. Także słuchaj, bierzemy cię do teamu, jak nie wyjdzie, nie, ale to dopiero za 10 lat. Jaką wróżymy przyszłość? Gdzie będzie grał, trenerze?
No Bayern Monachium.
Bayern München! Bayern München! Alles Gute, Błażejku, z okazji 18 urodzin. Pozdrawiamy całą familię, mamy tatę i diabła Lucjana. Ciao!